Witajcie, dzisiaj napiszemy grę PONG, czyli replikę pierwszej gry komputerowej podobno na świecie. Gra polega na tym, że mamy dwie paletki i piłeczkę. Zrobimy grę dla dwóch graczy, zrobimy liczenie punktów i dodamy później dźwięki, różne inne rzeczy, ciekawe rozwiązania w kolejnych częściach filmu. Ten film będzie podzielony na trzy części. Pierwsze zrobimy teraz, właśnie za chwilę zrobimy sterowanie paletkami, narysujemy sobie paletki, narysujemy bramki, narysujemy piłeczkę. Na następnych częściach dodamy też wykrywanie punktów, wykrywanie kolizji, żeby piłka odbijała się od paletki. No i w ostatniej części zrobimy dźwięki do gry i jakieś różne modyfikacje, aby ona była ciekawsza. Zapraszam do oglądania. Czas zacząć tworzyć naszą grę. Na początek sugeruję, abyś zmienił albo zmieniła nazwę swojego projektu, tutaj z Untitled na odpowiadającą temu, co robisz. Jeżeli będziesz mieć dużo projektów, to Ci ułatwi organizację i odnajdywanie tych właściwych. Więc ja tutaj zmieniłem sobie nazwę i teraz zacznę tworzyć paletki, zacznę tworzyć bramki i utworzę też piłkę. No i poustawiam wszystko w odpowiednich miejscach na ekranie, a także tutaj w tym filmie zrobimy sterowanie paletkami góra-dół dla obu graczy. Więc na początek mogę usunąć tego duszka kota, bo on nie jest potrzebny. Usuwam, najeżdżam myszą na duszki i wybieram maluj. I teraz stworzę paletkę. Więc narzędzie prostokąt, rysuję jakiś niewielki prostokąt. Jeżeli masz tu zarys włączony, możesz go sobie tym tutaj opcją, klikając najpierw duszka, selectem, tym narzędziem wybierz i tutaj jest grubość tej ramki, czyli obrysu. Ja mam ustawione na, chcę mieć ustawione na 0, żeby nie było w ogóle obrysu i tutaj sobie ustawiam jakiś kolor dowolny paletki. Ja będę miał czerwoną i niebieską, ale możesz u siebie oczywiście zrobić po swojemu, jak uważasz paletki. Wielkość paletek też, tak jaki chcesz ustaw. Moje paletki nie będą za duże, taki mniej więcej gdzieś jak tutaj widać. I ważne, później może to w trzeciej części takie już poprawimy delikatnie, ale na razie chciałbym, żebyś tak sobie miał nawyk albo miała nawyk ustawiania wszystkiego równo na środku. To gdzieś później stwarza mniej problemów z duszkami, jeżeli je gdzieś tam centrujemy sobie na ekranie, więc łapiemy tym narzędziem Select paletkę, ustawiamy tu w ten celownik, który się pojawia, taki jakby kółeczko z krzyżykiem, środek tego naszego duszka, to tak się nawet przyklei jedno do drugiego. Wtedy mamy tutaj punkt centralny tego duszka. Na razie tak to ustaw, później być może to zmodyfikujemy, jak będziesz wiedzieć, o co chodzi już w tym bardziej. Gdy mam tutaj tego duszka już zrobionego, zmienię mu nazwę zamiast duszek 1, to nazwę to paletka czerwona.
I teraz stworzę, jeszcze nie będę tworzył drugiej paletki, ale umieszczę ją sobie na ekranie, później ją zduplikuję i jakby to troszkę mi ułatwi pracę. Więc wrzucę zieloną flagę, początek skryptu, powiększę troszkę pole robocze. I teraz jak duszki są organizowane na planszy. Ja chciałbym, żeby mój duszek był gdzieś tutaj na boczku, żeby gra się zaczynała, więc go ustawię, że po naciśnięciu zielonej flagi zawsze moje duszki będą się rozstawiały w odpowiednich miejscach. I teraz tutaj załaduję jedną planszę, żeby coś Ci pokazać. Jeżeli widziałeś moje filmy poprzednie, no to też tam było już ta plansza nieraz, czyli tutaj jak jest skonstruowana plansza, scena w Scratchu. Więc punkt środkowy to jest X, czyli oś pozioma 0, Y oś pozioma 0, to jest punkt centralny planszy naszej sceny 0, 0. I tak jak w matematyce na osi liczbowej, w prawą stronę zakres rośnie, maksymalnie 240 w prawą stronę i minus 240 w lewą, do góry 180 maksymalnie w osi Y, czyli w osi pionowej i minus 180 w osi poziomej. Więc jeżeli chcę ustawić moją paletkę teraz, żeby ona była gdzieś tutaj i była równo w osi Y, czyli osi pionowej, no to oś Y, środek osi Y to jest 0. Więc teraz z ruchu wybieram sobie tutaj idź do XY i umieszczam oś Y na 0. Czyli naciśnięcie zielonej flagi spowoduje, że moja paletka jest równiutko tutaj po środku w pionie ekranu. Dlatego tutaj jest ważne to, co Ci pokazałem wcześniej, jeszcze to zaraz pokażę. Jeżeli ten kostium byłby ustawiony w ten sposób i ja nacisnę zieloną flagę, no to zobacz, że on się nie ustawia równo na środku, bo on się ustawia według tego, co jest tu, tego krzyżyka, więc tu jest środek kostiumu i on ten środek kostiumu ustawił dokładnie w osi Y na 0, a że mój duszek jest przesunięty względem tego środka, no to on go ustawił w ten sposób, więc dlatego jest ważne, żeby ustawiać ten duszek tutaj na środku i wtedy on też tu powędruje tak, jakbym tego oczekiwał. Później to może będziemy modyfikować, przesuwając to lekko tak, żeby był lepszy efekt odbicia piłki od krawędzi, ale na razie tutaj ustawmy w ten sposób. Ok, więc tu mam oś Y już ustawioną. No i teraz muszę popracować, gdzie ma się ustawiać tu. Minus 240 to jest krawędź ekranu, więc ja tu spróbuję ustawić minus 200. Tu jest taka, widzisz, minus 100, minus 200. Ja ustawię tak minus 220, zobaczę, czy będzie odpowiednio. Minus 220. Gdzie mi się ustawi ten duszek? O, jest tutaj taka minimalna przerwa, myślę, że tak jest w porządku. Ok, więc tak to już zostawię, będę miał minus 220. I teraz jak to działa, jeżeli gra, przesunę na przykład moją paletkę tutaj i za każdym razem, gdy nacisnę zieloną flagę, to do ustawienia początkowego wraca moja paletka, czyli zawsze zaczynam ze środka ekranu ustawioną w tym miejscu.
Ok, więc jeżeli to już mam, to teraz zaprogramuję sterowanie góra-dół. Muszę użyć pętli zawsze, aby aplikacja zawsze sprawdzała, czy przycisk jest jakiś naciśnięty. Czyli mamy pętlę zawsze. Pamiętaj, że do pętli zawsze nie można już nic więcej podłączyć, dlatego że jeżeli coś wpadnie w pętlę zawsze, to wykonuje się tutaj w tym obrębie tego bloczku w nieskończoność i już nigdy tutaj nie mogę nawet tu nic podłączyć, zobacz, nie da się, dlatego że z tej pętli już aplikacja nigdy nie wyjdzie. Więc wrzucam pętlę zawsze, aby aplikacja nasza gra zawsze sprawdzała, czy przyciski są naciśnięte. I jeżeli ma cokolwiek sprawdzać, to muszę użyć warunku, czyli jeżeli. I to jeżeli umieścić w zawsze. Natomiast ja na razie tutaj, żeby było łatwiej się zorientować, umieszczę to tutaj. No i teraz, jeżeli chcę wykryć, że jakiś przycisk jest naciśnięty, to szukam w czujnikach coś takiego jak klawisz. I tu jest domyślnie spacja naciśnięty. Ja nie chcę spacji, tylko lewy gracz mój będzie sterowany za pomocą klawiszy W i S. Więc wybieram sobie W. I teraz muszę przesunąć moją postać, jakby moją paletkę, więc szukam w ruchu i tu można zrobić w ten sposób, że tak jak widzisz, oś Y jest, więc mogę zrobić sobie zmień Y o i 10, czyli jakby każda wartość dodatnia do osi Y będzie przesuwać nas w górę tej jakby osi. Czyli jeżeli tu mam minus 180 i moja paletka będzie tutaj, no to minus 170 będzie troszkę wyżej, minus 160, minus 150, minus 140, minus 130 i tak dalej, aż dojdę do 180. Czyli każda wartość dodatnia będzie przesuwała mojego duszka w osi Y do góry. Więc taki bloczek wrzucam teraz tutaj. Nacisnę zieloną flagę, no i naciskam na klawiaturze klawisz W i już moja paletka wędruje w górę. Nie wędruje w dół, bo nie mam tego zaprogramowanego, więc teraz, żeby to szybko sobie zrobić na dół, no to klikam to jeżeli prawym przyciskiem myszki, duplikuj, przesuwam na dół, zmieniam przycisk zamiast z W, no to teraz S jako na dół. No i tutaj, jak myślisz, co muszę zmienić w tym bloczku, żeby przesuwało się w dół? Jeżeli przesuwałem w górę wartościami dodatnimi, no to ujemną będę przesuwał się w dół. Czyli jak jestem tu w punkcie 0, 0, 0 w osi Y, no to jak zrobię minus 10, no to się przesunę tu minus 20, minus 30, minus 40, minus 50. Jak będę tu 100, no to będzie minus 10, to będzie 90, 80, 70, 60, 50 i tak dalej, tak? Więc minus 10 wpisuję, dzięki czemu będę przesuwał moją paletkę w górę i w dół i to już zaczęło działać. Naciskając przyciski na klawiaturze przesuwam się. Tylko że widzisz, paletka też może wyjechać tak nieelegancko, mocno za ekran. Można to trochę naprawić, dodając gdziekolwiek do pętli zawsze, jeżeli na brzegu, to odbij się i teraz dojeżdżając paletką tutaj, ona się jakoś dziwnie wygięła, nie wiem dlaczego. Jeżeli taki efekt jest dziwny, że ona się tak wygina nieładnie z jakichś względów, no to możemy to szybciutko naprawić.
dodając tutaj coś takiego jak ustaw styl obrotu na nie obracaj i klikam to, znaczy wrzucam ten bloczek gdzieś przy zielonej fladze, resetuję tutaj ustawienia zieloną flagą i teraz już nie będzie to się tak obracało w dziwny sposób, to znaczy nie pozwolę na obracanie duszka w ogóle, on zawsze będzie tak ustawiony. No i gdy mam teraz już jedną paletkę dobrze działającą, no to fajnie było stworzyć drugą. Nie będę tworzył wszystkiego na nowo, po to tutaj utworzyłem ten kod sterowania i dopracowałem jedną paletkę, żeby teraz ją zduplikować. Czyli klikam prawym przyciskiem myszki tą paletkę, duplikuj, mam drugą paletkę czerwoną, taką samą, zmieniam ją nazwę na niebieska. Niebieska. Jak ją nazwałem niebieska, no to też przechodzę do kostiumów, wybieram tym selectem tutaj to narzędzie wybierz, klikam w paletkę, ustawiam jej kolor, jakiś tu niebieski. OK, i mam paletkę czerwoną i niebieską. Sterowanie, jeszcze nacisnę zieloną flagę, przeładuje się skrypt. Teraz paletka mi zniknęła. To znaczy ona jakby nie zniknęła, tylko co się z nią stało, jak myślisz? Ustawiłem, jest dokładnie ten sam skrypt, tutaj i tutaj. Dokładnie te same sterowanie, te same ustawienia. Więc co się stało? Ta paletka schowała się pod tą czerwoną. Jeżeli odsunę ręcznie tą paletkę, no to zobacz, że jest druga pod spodem. Jeżeli ruszam teraz WS, przesuwają się jednocześnie. Musimy zmodyfikować ten skrypt tej paletki tutaj niebieskiej. No i co tu muszę zrobić? Tak naprawdę muszę trzy rzeczy zmodyfikować. Czyli pierwsze, jeżeli mam idź do x i jest x ustawiona minus 220, czyli na tą krawędź, no to przeciwległy strona ekranu to 220, więc zmieniam tutaj sobie, ukasuję ten minus albo ustawiam 220 i teraz już moja paletka będzie się przesuwać z właściwej strony, tylko jeszcze reaguje dokładnie na te same dwa przyciski W i S, więc zmodyfikuję te dwa przyciski, czyli zamiast W użyję strzałki w górę, a zamiast S użyję strzałki w dół i teraz już moje paletki chodzą niezależnie przyciskami W i S i strzałkami, kursorami na klawiaturze. No i gdy już mam gotowe dwie paletki, to teraz dodam dwie bramki, czyli dwa nowe duszki. Znowu myszka, najeżdżam, maluj i narysuję znowu prostokątem gdzieś taką tutaj bramkę, powiedzmy, umieszczam ją też na środku. Upewniam się, że tutaj ona dotyka krawędzi ekranu, może nawet wyjechać za krawędź, nie ma to znaczenia takiego, czy ona wyjedzie, czy nie, ale żeby nie była za krótka, tylko żeby była równo z krawędzią albo dłuższa. Więc jeżeli tu ją mam narysowaną, umieściłem ją po środku, jest ona taka, może jeszcze zrobię troszeczkę mniejszą tą tutaj paletkę, umieszczam ją W ten sposób. Ok, wygląda całkiem dobrze. Tym się nie przejmuję, gdzie ona tutaj jest umieszczona, czy dotyka, czy nie. Ważne, żeby tutaj na scenie w kostiumach była dobrze umieszczona. No jeżeli tak jest, to teraz też ją przesunę do lewej krawędzi, przepraszam, do prawej krawędzi ekranu, bo to jest tam, tą niebieską narysowałem, więc umieszczam teraz skrypt zielonej flagi. Kiedy kliknięto zieloną flagę, to z ruchu umieszczam paletkę. Jeżeli chcę, żeby była w osi Y na środku, to umieszczam 0. I tutaj 240 to jest krawędź ekranu, więc tak wpiszę 240, czyli na samej krawędzi ekranu. Naciskam zieloną flagę, paletka tutaj powędrowała. Zmienię tego duszka na bramka niebieska. Zduplikuję tą bramkę. Nazwę ją bramka czerwona. I zmieniam parametr tutaj na minus 240, czyli żeby była z tej strony lewej ekranu, minus 240 tą czerwoną. Naciskam. Mam tutaj, one są dwie niebieskie, bo zmieniłem nazwę, ale nie zmieniłem koloru paletki, więc jeszcze najeżdżam na kostium, wybieram tutaj narzędzie wybierz, klikam w paletkę, zmieniam kolor na czerwony i już mam dwie bramki po bokach. Teraz dodam ostatni element, czyli piłkę. Znaczy piłka jest albo z wyboru duszka, jest tutaj ball, albo ten button, albo jakieś coś innego moglibyśmy tu znaleźć, ale chyba to są dwie okrągłe. Ja narysuję własnego duszka, czyli znowu skorzystam tutaj z maluj, tym razem wybiorę okrąg i maluję taką piłeczkę. Jeżeli będziecie trzymać klawisz Shift, to wtedy będzie to okręgiem, jeżeli nie, to będzie to owalem, więc ja tutaj trzymam sobie klawisz Shift wciśnięty, puszczam myszkę, puszczam Shift i mam taką piłeczkę. Zmienię jej kolor, może na czarny. OK. Też ją umieszczam, ważne, żeby ona była wycentrowana, czyli selectem, tym narzędziem wybierz, klikam, umieszczam celownik na środku i mam to gotowe. Teraz skrypt. Kiedy kliknę tę zieloną flagę, to umieszczam w punkcie zerowym, czyli chcę, żeby ta piłka zawsze na początku gry była ze środka. Teraz jest tutaj, naciskam zieloną flagę, jest tu, przesunę ją, naciskam zieloną flagę, idzie do środka, czyli on zawsze będzie na środku ekranu. I to wszystko w tej pierwszej części. W drugiej części zajmiemy się ruchem piłki i tym, żeby ona wykrywała kolizję, czyli żeby piłka zaczęła się odbijać od brzegów. Dodamy też punktację, czyli będziemy nabijać punkty, jeżeli piłka wpadnie do bramki. To wszystko w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Cześć!